Cześć, tutaj Naturalnie na Świeczniku. Dzisiaj kolejny odcinek na temat recenzji i e, takiego delikatnego streszczenia z moją recenzją e, odnośnie książki Zarządzania czasem według Brian'a Tracy'ego. To, co widzieliście na shortach, e, to były odnośniki od, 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 odnośnie tworzenia bloków czasu e, oraz o unikaniu przerw i strategii na to, aby być bardziej efektywnym. A więc no, dzisiaj właśnie o tym opowiem i też poznacie, co ja na ten temat sądzę i, i jakie proponuję na ten temat rozwiązania, żeby unikać skrajnego indywidualizmu, o którym mówiłam już w odcinku o Laudato Si. A więc po pierwsze, według Briana Tracy'ego należy tworzyć bloki czasowe. Najlepiej tworzyć je w wielkości sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu minut. Natomiast jeśli macie zadania bardziej twórcze i kreatywne, należałoby takie blok, taki blok tworzyć minimum dziewięćdziesięciominutowy, ponieważ trzydzieści minut to jest wdrożenie do zadania, więc najlepiej by było posiedzieć minimum godzinę na to, żeby rozwiązać jakieś ważne, twórcze zadanie. Też y, mówię to ze swojego doświadczenia jako twórca internetowy. I na pewno w tych blokach nie wolno łączyć pracy twórczej z administracyjną, ponieważ praca administracyjna to jest typowo myślenie szybkie i krótkookresowe, a zadania twórcze trzeba się namyślić, zaplanować, skupić się nad staranną ich realizacją i tak dalej, i tak dalej. Czyli te trzydzieści minut wdrożenia jest po to, żeby w, tak zwanie, mówiąc kolokwialnie, wgryźć się w temat i dalej iść dalej z rozwojem tej, tego twórczego zadania. Tworzenie bloków czasu, najlepiej zacząć te bloki czasowe, te z zadaniami tymi najważniejszymi, ważniejszymi. Najlepiej rano, kiedy jesteś rześki, rześka, czy wypoczęty, wypoczęta. Lub wykorzystać przerwę obiadową do tego, żeby nie było żadnych rozpraszaczy, czyli wyłączyć również i telefony, żeby też nikt nie podchodził z zapytaniami. Inną strategią jest zamykanie się w gabinecie przez dłuższy czas bądź przez wykonanie danego zadania. Natomiast jeszcze jedną ważną strategią jest na przykład przyjechać do pracy godzinę wcześniej przed innymi, potem pracować w przerwie obiadowej, a potem zostać jeszcze w pracy godzinę dłużej. Nie dość, że ominiesz korki, do pracy i z pracy, to jeszcze popracujesz trochę w ciszy bez harmideru i różnego, różnego rodzaju, bez hałasu i różnego rodzaju przerywników. No ale to wszystko zależy od kultury i regulaminu pracy w danej firmie, więc może część z tej strategii byłaby dobra do wykorzystania, typu przyjechać wcześniej i wtedy wyjeżdżasz wcześniej. Nie przerywaj pracy. To jest kolejna strategia na to, żeby efektywnie wykonywać pracę w swojej pracy. Hmm. Tu chodzi o to, że pogawędki i ludzie to są największe pożeracze czasu, więc najlepiej według Briana Tracy'ego nie tworzyć żadnych sieci społecznych w pracy, żadnych relacji, tylko i wyłącznie biznesowe, gdyż takie różne pogawędki są największym zżeraczem czasu i większość ludzi, jak idzie na kawę i załóżmy zaczyna pracę o ósmej, to tak naprawdę to, to rozwiązywanie różnego rodzaju zadań zaczyna dopiero koło godziny jedenastej. A ja myślę sobie, że tworzenie relacji jest też dobry, dobrym pomysłem, ponieważ po, powoduje to, że nie jesteś sam w życiu, jeśli jesteś singlem. Okej, praca jest ważna, bo za to ci płacą, więc trzeba wykonywać różnego rodzaju zadania. Natomiast w swoim harmonogramie należy również wpisać czas na pogawędkę z ludźmi. Natomiast jeśli masz jakieś ważne zadania, to proste. Przyjeżdżam i skupiam się na wykonaniu różnych zadań, a potem w moim harmonogramie robię sobie przerwę na pogawędkę. I to jest prawidłowe. A nie, że, ale ta pogawędka ma również ograniczony czas. Natomiast z racji tego, żeby szanować innych, to proponuję, aby Brian Tracy, aby generalnie podchodzić do kogoś, jeśli ma się jakieś pytania, najczęściej z konkretem. I najlepiej by było, żeby ten konkret był po obu stronach, na zasadzie takiej, że żebyśmy po prostu szybko zakończyli ten przerywnik dla nas obu. Bo ja zadaję pytanie, a ktoś inny na nie odpowiada, tak? To jest raz. Dwa. Jeśli nie mam czasu, to po prostu mówić wprost, nie mam czasu. I wtedy, jeśli ktoś by chciał pogawędkować, e, czyli mieć jakąś pogawędkę, a ja akurat w moim harmonogramie nie mam tej pogawędki, to jeśli szczerze powiem, że nie mam czasu, mam, jest zarobiona jestem, nie mam czasu na pogawędki, wtedy ta osoba powinna wziąć to pod uwagę i e, wziąć się do swojej pracy albo iść pogawę-, pogawędkować, jak to powiedziałam wcześniej, gdzie indziej. Dzięki takim informacjom, informacji wprost e, oraz e, szybkiemu przechodzeniu do rzeczy i, poka- i przekazywaniu konkretów, okej, mamy relację tylko biznesową, ale wtedy, kiedy ta relacja powinna się zadziać. E, I wtedy e, jest to umiejętne skracanie przerw danego innego zadania, które w danym momencie wykonujesz, kiedy ta osoba przychodzi i ci przerywa. Kolejnym dobrym pomysłem, chociaż to ten pomysł, ta strategia powinna być wykorzystana z innymi wcześniej wspomnianymi strategiami, to jest to, żeby otworzyć taką salę do rozmów, która pozwala na skrócenie rozmowy. Ona pozwala do skr- dla, na skrócenie rozmowy, ale tylko wtedy, kiedy mm, mamy przegadać coś, co inni na Open Space nie powinni słyszeć, albo też wtedy i na pewno wtedy, kiedy stosujemy inne, wcześniej wymienione przeze mnie strategie. No i oczywiście łączyć zadania w pakiety, czyli robić podobne zadania w tym samym czasie. No bo poprzez krzywą uczenia się wiemy bądź nie wiemy, w każdym razie Brian Tracy to przytacza, że przy uczeniu się, kiedy wykonujemy podobne albo identyczne zadania, to skróci to osiemdziesiąt, nam osiemdziesiąt procent czasu w przypadku wykonania następnego podobnego zadania. Czyli na przykład jeśli mamy do napisania kilka pism i maili, to może zrobić to za jednym zamachem, za jednym ciągiem. Jeśli mamy do wykonania parę telefonów, to jeśli jest to możliwe, to może zrobić to w jednym bloku czasowym. Wtedy będziemy bardziej produktywni i efektywni. Myślę, że za dwa tygodnie będzie już ostatni, taki trochę podsumowujący, trochę dokań-, dokańczający książkę zarządzania czasem o Brianie Tracy, autorstwa Briana Tracy'ego odcinek. Więc zapraszam na ten odcinek, a już w przyszłym tygodniu zapraszam na kolejny odcinek Pomników Przyrody. Jeśli ktoś interesuje się ekologią, jeśli ktoś interesuje się samorozwojem, to zapraszam już za dwa tygodnie na odcinek o zarządzaniu czasem.